Hej, jestem Ola i razem z Zuzią, Olą, Janką i Kaliną stworzyłyśmy projekt IT Matters dotyczący zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Ale nie tylko. Projekt wziął się z potrzeby serca, ponieważ każda z nas kiedyś w życiu spotkała się z problemami psychicznymi. Czy to osobiście, czy przez rodzinę, czy przez znajomych.
Nasz projekt ma na celu pomóc naszym rówieśnikom w sytuacji kryzysu zdrowia psychicznego, kiedy nie wiedzą, gdzie i do kogo udać się po pomoc. Naszą działalność rozpoczęłyśmy od stworzenia ankiety, w której wzięło udział ponad 2000 osób, z których aż 77% uznało, że młode osoby nie wiedzą, gdzie szukać pomocy.
Dlatego postanowiłyśmy stworzyć wydarzenie Młodzi dla Młodych 14 marca 2020 roku w Domu Towarowym Braci Jabłkowskich. Ale z powodu koronawirusa przeniosłyśmy je do sieci. Osoby, które je oglądały, miały możliwość dowiedzenia się wielu ciekawych rzeczy na tematy związane ze zdrowiem psychicznym. Między innymi, kiedy zgłosić się po pomoc do specjalisty, jak działa telefon zaufania i kiedy rzeczywiście warto zadzwonić, czym są zaburzenia odżywiania, bądź posłuchać, jak tak naprawdę wygląda pobyt w szpitalu psychiatrycznym z perspektywy pacjentki.
Dzięki aktywnemu działaniu na naszych mediach społecznościowych udało nam się dotrzeć do ogromnej liczby osób. Naszą transmisję na żywo obejrzało prawie 27 tysięcy osób. Na Instagramie mamy ponad 5,5 tysiąca obserwujących, a na Facebooku 800.
Dzięki Klinice Terapii Alenord, a dokładniej Centrum Terapii Dzieci, Młodzieży i Rodzin ProPsyche Junior, osoby biorące udział w naszym live miały możliwość zapisania się na bezpłatne konsultacje psychologiczne.
Dzięki crowdfundingowi udało nam się zebrać 1500 zł. Mogłyśmy więc wydrukować 100 plakatów, 300 ulotek i ponad 1000 naklejek.
Udało nam się zdobyć aż 67 wzmianek medialnych. O naszych działaniach dwukrotnie napisała Gazeta Wyborcza, Dziennik Rzeczpospolita. Zostałyśmy zaproszone do porannej audycji w Radio Tok FM, a na Instagramie udostępniła nas Asia Okuniewska, czy profile takie jak Dziewuchy Dziewuchom, czy w ogóle Poland. Aktualnie jesteśmy na etapie tworzenia drugiej edycji naszego projektu IT Matters w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Jesteśmy także na etapie przygotowywania cyklu webinarów dotyczących zdrowia psychicznego. W planach mamy także stworzenie podcastu IT Matters.
A jeśli jest wśród Was ktoś, kto przeżywa kryzys, kto jest samotny, to pamiętajcie, jesteśmy tutaj dla Was. It matters. You matter.
Projekt został zrealizowany w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii.
To co, zwijamy się i lecimy gdzieś dalej?